Więcej na temat hejtu wśród młodzieży i o tym, jak na niego reagować, porozmawiam z naszymi dzisiejszymi gościniami. Bardzo serdecznie witam panią Dorotę Peryt-Jatkowicz, socjolożkę i badaczkę, portal socjolożki kropka p l.
Dzień dobry.
A za pośrednictwem internetu łączymy się z Iloną Adamską, organizatorką kampanii Nie hejtuję, motywuję, prezeską Fundacji W Zgodzie ze Sobą. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Doroto, hejt wśród dzieci i młodzieży to ostatnio zjawisko chyba bardziej powszechne. Dlaczego?
Jest to zjawisko bardzo powszechne. Robiliśmy badania na ten temat i okazało się, że siedemdziesiąt procent młodych ludzi twierdzi, że była hejtowana. Myślę, że ten odsetek nie jest jeszcze odsetkiem, który pokazuje prawdziwą skalę tego zjawiska, ale aż pięćdziesiąt procent przyznaje się do tego, że bierze udział w hejtowaniu innych.
Co jest tego przyczyną?
Przyczyną tego jest pewnie taki mechanizm, który w socjologii pokazuje, że przeważnie dzieli, grupa budowana jest wokół jakiegoś obcego, czyli wy, wyłaniamy z grupy kogoś, kto różni się wyglądem, zachowaniem, pochodzeniem, e, zaczynamy go etykietować jako obcego i wobec tego zachowania wobec niego zaczynają być już zachowaniami z innej puli zachowań. Znaczy możemy sobie pozwolić na więcej, bo to jest obcy, to nie jest nasz.
Tak.
I teraz wśród młodych ludzi jednym z największych napięć, jakie mają, to jest to, że boją się być wykluczeni, czyli boją się, że to oni zostaną tym obcym. Wobec tego bezwzględność w tym naznaczaniu i bezwzględność w hejtowaniu jest dużo większa. Nie chcę się wyłamać, bo wtedy ja mogę stanąć z boku. Nie chcę się wyłamać, bo wtedy ja mogę zostać zdefiniowany jako obcy.
Pani Ilona, w takim razie dlaczego inność, wygląd, orientacja seksualna, pochodzenie tak łatwo uruchamia te mechanizmy hejtu?
Ja myślę, że to na pewno ma swoje korzenie w, w tym, że my gdzieś już tak od zawsze w naszej naturze mamy taki lęk przed obcym, przed innością. To uruchamia w nas takie mechanizmy trochę obronne. Boimy się, że ten obcy będzie stanowił zagrożenie zarówno dla naszego bezpieczeństwa, jak i na przykład zasobów grupy, w której jesteśmy. Duży wpływ na to ma też, mają też media, polityka, dlatego że nie oszukujmy się, dzieciaki chłoną to, co widzą, kultura tego, co obserwują w domu rodzinnym, jak się rodzice do siebie zwracają, jak komentują w internecie. Więc myślę, że tutaj ta kultura mediów, środowisko i to, że dzieciaki chłoną, tak, uczą się poprzez naśladownictwo, widzą, że pewne stereotypy są uwypuklane, piętnowane, ta właśnie inność powoduje u nich taki odruch od razu, nie chciałabym powiedzieć automatycznie agresji, ale takiego lęku, niepewności, nieufności.
Czyli, to, czyli właśnie to, o czym mówiła pani Dorota. A czy szkoły w Polsce i za granicą są przygotowane na to, żeby pracować z dziećmi imigrantów, żeby radzić sobie z ich emocjami, traumami?
Tutaj też rozmawiałam na ten temat z moją mamą, która od wielu lat, trzydzieści lat dyrektor szkoły i tak dyskutowałyśmy trochę na ten temat. Z punktu prawnego oczywiście tak, szkoły w Polsce zwłaszcza są przygotowane. Widzimy to między innymi na przykładzie dzieci z Ukrainy. Dzieciaki te mają możliwość dodatkowych zajęć, dodatkowych lekcji, żeby ta równość edukacyjna, tak, żeby ten poziom edukacji był wyrównany. Natomiast widać różnicę i ja to widzę jeżdżąc po szkołach, tak, z warsztatami o hejcie. Widać różnicę na przykład w małych wsiach, miasteczkach, jeżeli chodzi o kadrę nauczycielską, o psychologów, pedagogów. Nie do końca wszyscy są przygotowani do pracy z uczniami migracyjnymi, tak, do pracy z migrantami. Bardzo często
Ale czy to się poprawia? Czy to się zmienia na lepsze?
zmienia się, tak, zmienia się na lepsze, ale jest ta dysproporcja i to jest widoczne, kiedy jeżdżę do małych wsi, miasteczek i widać, że tam nauczyciele jeszcze trochę tak intuicyjnie pracują z tymi dziećmi. Uważam, że w polskim systemie brak systemowego nauczania, systemowych takich szkoleń po prostu dla nauczycieli i tak zwanych asystentów międzykulturowych. Tego nie ma, tak? Są, są
Więc między innymi to po- powinno się zmienić. A ja się też zastanawiam, pani Doroto, dlaczego